Cześć, witajcie na kanale Milplane T V. Yy, witam bardzo ponownie. I dzisiaj yy, pokażę Wam w tym poradniku, jak uruchomić od Cold and Dark Airbusa A trzysta pięćdziesiąt. No czyli tak jakby no po prostu od zera, że wszystko powyłączane. Taki sam poradnik był na temat Airbusa A trzysta trzydzieści Jar Design. Jednak na polskim YouTubie nie ma żadnego poradnika do tego samolotu, więc postanowiłam go nagrać i trzymam kciuki, żeby był jak najlepszy. Tekstury w tym samolocie są bardzo ładne. Na filmie tego nie będzie widać, ponieważ YouTube mi bardzo słabą jakość przepuszcza, ale jeśli macie ten samolot, to zapewne wiecie, że jest, są ładne tekstury. Tak wyglądają moje graficzne ustawienia i wtedy takie tekstury dość ładne mam. Ale to nieistotne, bo w tym poradniku się zajmujemy tym samolotem. Jest on bardzo ładny. Nie wiem tylko, czemu przy uruchomieniu silnika stoi tutaj ten pan, ale no trudno, już może kiedyś będzie jakaś aktualizacja. Zaczynamy sobie od baterii, czyli bateria jeden, dwa i Emergency Batteries. Teraz przechodzimy do tablecika, do tego tutaj tableta i General Volume ja sobie dam na maksa i wydaje mi się, że dla Was też tak będzie najlepiej. Teraz yy, musimy mieć te cztery rzeczy: Elmu, Pack System Gallery jeden, dwa. Potem yy, wyklikujemy sobie te rzeczy. Ogólnie tutaj dużo rzeczy, po prostu właściwie wszystkie to są białe, musimy wyklikać, a pompy na samym końcu, to, nie, to jest najważniejsze, żeby te pompy były na samym końcu. Możemy sobie załączyć te rzeczy, tutaj y, generatory i takie bus. Y, teraz tak, y, paki, engine bleedy i hot R jeden i hot R dwa. Teraz y, takie tutaj o, modziki i jeszcze takie wenty tutaj. Y, te ground hydrant chyba to się nazywa, te N S S, cargo air condition i taka jedna rzecz. Teraz y, fuel pumpy.
I mamy już tutaj wszystko pozałączane, żadnego nie ma na off, a to jest właśnie bardzo ważne. Przechodzimy sobie do y, tutaj panelu, klikamy Ground Service i otwieramy drzwi, które nam są potrzebne, y, czyli te tutaj cargo, ten tutaj i to. To są chyba wszystkie. Więc teraz przechodzimy do Airplane, Passengers, klikamy middle tutaj i tutaj Implement. Teraz przechodzimy z powrotem do Ground Service, Ground Equipment i tak, stairsy, choki, passenger bus, fuel truck, to i chyba tutaj, a jeszcze ten train i chyba to na razie jest wszystko. Boarding będzie zaraz trwał. Niestety tutaj nie działa od Jar Design Plugin Ground Handling, no więc musimy korzystać z Flight Factorowego. Yy, tutaj tej pomocy właściwie do samolotu. No ale muś, damy radę właściwie, można z tym żyć. Teraz airplane, passengers, middle. A nie, dobra, to nam jeszcze yy, nie zniknęło. O, middle implement. I teraz mamy timer, taki mały, minutowy. Mm, w tym momencie fuel i implement. Oj, czekajcie, klikamy unload fuel, pomyliłem się. Musimy zrobić y, paliwo, y, dam dziesięć ton. Enter i teraz implement. I teraz będzie już wszystko w porządku. Teraz y, cabin. Tutaj tak naprawdę tylko cabin lights damy. Ja dam gdzieś na tyle, bo będę leciał w dniu, podczas dnia. No dobra, z tabletu na razie to jest wszystko. Możemy sobie tutaj na górze załączyć I R S-y na pozycję nav. O, trochę ciężko to się przestawia, trzeba mieć wyczucie. I odpalamy A P U, czyli master. I za jakiś czas, gdzieś teraz, start.
Podczas uruchomienia airflow na normal możemy i te temperatury gdzieś na taką pozycję mniej więcej. Nie musi być to tak dokładnie, ale mniej więcej coś takiego. Mm, teraz yy, nav lightsy możemy sobie zapalić. Po nav lightsach yy, passenger, dobra. Ja przepraszam, że tutaj tak dziwnie mówię, ale ja po prostu mam z kartki to wszystko, bo tutaj w tym samolocie jest tyle tego, że po prostu na pamięć y, tego nie zapamiętam wszystkiego na razie. A P U Gen i A P U Bleed. Mm, teraz to takie tutaj o, na auto dajemy. Przechodzimy na dół. Zapalamy system jeden, dwa, jeden, dwa. Teraz tutaj klikamy menu. Zapalamy to. Zaświecamy. Zapalamy to, zaświecamy i dajemy tak na maksa tutaj. To zapalamy i zapalamy. Więc tego to wszystko. I teraz przechodzimy do M C D U, które niby jest proste, ale jednak nie do końca. Więc ja to mam na ostatniej stronie. O właśnie tutaj wy tego nie zobaczycie, ale ja tutaj to mam. Klikamy z Active na Flight Plan i Init. Flight Number. Ja dzisiaj lecę Airbusem, więc nie wiem, czy taki jest naprawdę Airbusowy, ale dam. Załóżmy. Airbus Airbus trzy dwa jeden. trzydzieści dwa. No dobra. Niech będzie from E P W A to E P G D ja lecę dzisiaj. Teraz flight level. Ja dam, yy, wiem, że na ten samolot to jest za nisko, ale krótki lot i ja zawsze mam wątpliwości, nie wiem czemu do tych wysokości. I tutaj nie wiem jaki. Właściwie to jest Airbusowy, więc dam zdyszka. I na razie to będzie wszystko. Teraz tak. I R S y, za dziewięć, dobra, y, za tyle będą dostępne. Co?
Co tu się stało? Dobra, przesunęły mi się. Dobra, będą dostępne za jakieś dziewięć minut, ale w dziewięć minut my to wszystko zdążymy zaprogramować. Dobra, wracamy. Departure. Runway, ja dam piętnaście. S I D Olila pięć Delta i transition nie ma. Wprowadzam do planu i insert. Teraz wypełnię plan lotu. Olila i Airways, można użyć klawiatury T dwieście siedemdziesiąt, Enter. Tu Oslog. To jest mój cały plan właściwie. Ale jeśli nie macie directów i macie punkt z punktu na punkt, klikacie na ten punkt, z którego macie następny punkt i insert new waypoint, wpisujecie ten punkt i apply. I wtedy będziecie mieli ten plan. Teraz mm, A P G D i Arrival. Runway dwa niner, approach I L S dwa dziewięć via G D dziewięćset trzy i Star Oslog trzy Tango. Transition known. Wprowadzam do planu. Insert flight plan. I teraz gdzieś tu będzie prawdopodobnie przerwa. O, i przerwa. O, nie ma przerwy. No to dobrze. Jeśli nie ma przerwy, to znaczy, że jest yy, dobrze. Teraz możemy sobie to dać już na pozycję A R C. I jeszcze nie jest to dostępne, ale poczekamy i za jakiś czas będzie. Tymczasem mm, klikamy sobie Return, albo nie, właśnie Init i Take Off Performance. I tutaj mamy takie rzeczy. Więc w tym celu przechodzimy na panel, klikamy o, Airplane i Perf Calculator. Tu klikamy, wpisujemy zero zero, Enter, a i flapy jeden. Mm, jeszcze nam się tutaj nie zrobiło, yy, więc widzę się z wami, jak już mi się tutaj to wszystko załaduje. Ok, mi już się uzupełniło. Na V jeden wyliczyło mi sto trzydzieści sześć. Tutaj sto trzydzieści sześć mi uzupełniło i tutaj chcieli, żebym wpisał sto czterdzieści, więc też tak zrobię. Yy, flex. Temperaturę mi flex dał pięćdziesiąt sześć, ale ja dziś startuję z togi, więc zaznaczam toga. Flapy z jedynki I to tutaj mamy wszystko tak naprawdę już z tego uzupełnione. Teraz klikamy sobie return i to jest wszystko. Z tego F M C jeden klikamy na y, surv i controls. Squawk, y, transponder, czyli tutaj wpisujemy transponder, dam z dwa tysiące, dam dwa tysiące i and ident. Na razie standby. Mm. Tutaj te rzeczy możemy włączyć. Więc tutaj się włączyły nam te rzeczy. I wracamy do F M C jeden Flight Plan. To jest w F M C wszystko, więc wracamy już z powrotem tutaj. Teraz zamykamy tutaj drzwi i odjeżdżamy tymi rzeczami, czyli Ground Service, Close All, Ground Equipment i tutaj wszystko już robimy im papa. Yy, więc tutaj tak to wygląda. Teraz tak. Beacon lights on. Beacon, beacon. O, tutaj mamy beacon lights. Yy, możemy sobie ustawić altitude. Ja dałem sobie dwieście sześćdziesiąt i ciśnienie na lotnisku. Ja mam teraz pogodę z X-Plane'a, więc jest dziesięć trzynaście. Pokrętło na ignition i zaczynamy z silnikiem numer dwa. Widać rozruch. I tutaj, tak jak mówiłem, silnik się uruchamia, a ten pan tutaj stoi. Więc tego tutaj nie rozumiem. To mnie tutaj zawsze dziwiło. Ale jak się ten silnik uruchomi, to ten pan powinien już zniknąć nam z naszego tutaj podsilnika, że tak powiem. Zobaczmy tutaj parametry. Wyglądają na razie w ten sposób. Yy, dobra. Ok, mamy tutaj już tak na szaro, więc zaczynamy z silnikiem numer dwa. Znaczy się jeden. Przepraszam za pomyłkę. Teraz możemy sobie zamknąć już drzwi do kokpitu, klikając tutaj taki mały przyciszczek. Mm, spoilery zarmujemy.
Powoli się tutaj ten silnik uruchamia. Ok, zaczął nam pracować. W sensie uruchamiać. O to mi chodziło. I jak widać, też się tak dzieje. Pan już nam zniknął. Czekamy, aż się nam bardziej uruchomi. Aha, zapomniałem jednej rzeczy zrobić, to zrobimy to teraz. Przynajmniej przełączymy na normal już, gdy się uruchomiły. Musimy kliknąć Init, I R S i Align I R S. Ok, teraz mamy mapkę. Poczekamy minutkę, aż nam się to zrobi. A w tym, w tej minutce możemy sobie wyłączyć już A P U Bleed i A P U. Mm, możemy dać flapy na pozycję startową, która wynosiła jeden. Spoilery zarmowaliśmy, cockpit doorsy zablokowaliśmy i tak naprawdę tutaj nam się świeci jeszcze z tych rzeczy Take Off Configuration. Czyli klikamy tutaj, na tutaj o, Take Off Configuration i już nam to zaświecenie znik-, zniknęło. Tym się nie przejmujemy. Y, a w międzyczasie odpalamy sobie R T O brake'i. Ok, mm, za parę sekund powinny być dostępne, więc y, poczekamy jeszcze te zero minut. A tak naprawdę już możemy iść do flight plan i po prostu zwalniamy brake'i. I tak naprawdę już, voila, zaczynamy kołować. Więc rozpoczynamy kołowanie. Ja też chciałem jak najbliżej pasa tu być, żeby nie przedłużać jakoś mega poradnika też na wypychanie i uruchamianie w ogóle, więc... Znaczy się kołowanie. Więc po prostu chciałem jak najbliżej pasa i tutaj już mam pas, zaraz wystartujemy. Bardzo ładny samolot, bardzo mi się też podoba.
Oj, coś się stało nam. Czasami tak jest tutaj, że nam się to psuje wszystko, ale możemy to bardzo łatwo naprawić. Yy, no dobra, więc jeśli chcemy to naprawić, zawsze musimy tutaj chwilę poczekać, więc czekam te dziewięć minut i do Was wracam. Przepraszam bardzo za utrudnienia. No dobra, mi się już tutaj naprawiło, odczekałem dziewięć minut i wszystkie I R S mam na N A V, więc jeśli jeszcze nie zaczęliście tego robić, to pamiętajcie, żeby nie czekać tak jak ja od razu kołować, tylko poczekać, aż będą wszystkie na N A V. Nie zero minut, to jest bardzo ważne. Więc teraz już oficjalnie możemy zdjąć brake'i, dać przepustnicę na pozycję toga, zmienić na F M C na flight plan, flight plan. I będziemy mogli teraz już oficjalnie polecieć. Tutaj nie mówi V jeden, więc musimy sami to zrobić. O, o, jednak mówi. Widocznie po prostu nigdy nie słyszałem. Gear up. Flaps up. I lecimy. Autopilot one on. I teraz autopilot nami steruje. Mm, możemy sobie dać pozycję climb. Y, nieco za bardzo tutaj mi autopilot zadarł dziób. No ale to już autopilot, on to ma pod kontrolą. Więc tak to się prezentuje wszystko. Ym, I teraz bardzo ważna uwaga. Gdy będziecie lądować, po pierwsze wypełniacie tutaj zakładkę Yy, approach, czyli tak, wiatr, ciśnienie, na, ciśnienie i temperatura na lotnisku docelowym. To jest bardzo ważne. I gdy będziecie rozpoznać podejście approach, włączcie te L S i W, to są landing systemy i Autopilot dwa, a approach macie tu jak w każdym Airbusie. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo tutaj przeszkód poradnik był pomocny. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejnego live'a lub poradnika. Cześć!